Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test najnowszej kolekcji Bell z Biedronki, która powstała we współpracy z Ewą Red Lipstick Monster. Kolekcja jest bardzo brokatowa, błyszcząca, festiwalowa. Kupiłam kosmetyki, które najbardziej mi się spodobały i jestem bardzo ciekawa, jaki makijaż mi z tego wyjdzie. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Jak zobaczyłam tą kolekcję na Instagramie Bell, to nie wiedziałam, czy ta kolekcja mi się podoba, czy nie. Kupiłam te kosmetyki, które wydawały mi się najciekawsze, no i z których później będę korzystać. Kupiłam dwa brokatowe eyelinery i cienie do powiek. One kosztują dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć. Brokatowy cień do powiek za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwukolorowy rozświetlacz za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwukolorowy róż do policzków w musie również za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwa odcienie kremowej pomadki za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ogólnie są trzy odcienie, oraz pomadkę do ust z brokatem za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. W kolekcji jest jeszcze matowy szary eyeliner za dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć, różowy tusz do rzęs za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, brokatowy żel do twarzy i ciała w dwóch odcieniach i on kosztuje dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, flamaster do piegów również dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest jeszcze żel do włosów z brokatem za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Na twarzy mam już podkład, korektor oraz kremowy bronzer, no i pomalowałam brwi. A na ustach mam bezbarwny błyszczyk z tej poprzedniej kolekcji Beauty Cocktails. Test zaczniemy od różu do policzków w musie. On ma dwa odcienie. Tak wygląda w środku. Ma mieć piankową konsystencję ułatwiającą blendowanie z mikroiskierkami w soczystych kolorach. Wow, ale on jest mięciutki. Tylko dotknęłam i zobaczcie, jak to wygląda na palcu. O, super! No z taką konsystencją to ja się chyba jeszcze nie spotkałam, jeśli chodzi o róże do policzków. Jeszcze tylko wspomnę, że wszystkie produkty poza eyelinerami miały folię zabezpieczającą, co uważam, że jest dużym plusem. Tak wyglądają na palcu oba te odcienie. Tak wyglądają na dłoni. Opakowanie ma dwanaście gram, czyli podejrzewam, że sześć gram ma jeden róż i sześć drugi. Rzeczywiście jak się przypatrzę, to widać te mikrodrobinki. Bardzo ładnie się błyszczą, ale tak subtelnie. Konsystencja jest bardzo delikatna, musowa. Ja się chyba jeszcze z taką konsystencją w różach do policzków nie spotkałam, no a na pewno nie w różach z Bell. Bardzo ładnie pachnie. Tak owocowo? Tak owocowo, mhm. Pomysł mam taki, że na jedną stronę nałożę jeden róż, a na drugą drugi. I najpierw nałożę taką bardzo minimalną ilość, bo chcę zobaczyć, czy to się da dobudować w razie czego.
Nakładam sobie z ręki na wilgotną gąbeczkę. I zobaczcie, nałożyłam bardzo niewielką ilość. Na razie jest bardzo delikatny, subtelny, ale ja go też bardzo mało nałożyłam. Teraz na drugą stronę nałożę ten drugi, brzoskwiniowy. Właśnie jeden ma odcień brzoskwiniowy, a drugi cukierkowo-różowy. No i tutaj również nakładam taką bardzo minimalną ilość. Powiem szczerze, że pigment ma dobry, bo nakładam go bardzo niewiele, a jest widoczny, ale zaraz zobaczymy, czy jeszcze się da ten róż dobudować. Nie rozwarstwił podkładu, ładnie się zblendował. I tutaj, i tutaj. Teraz dołożę sobie jeszcze troszkę tego różowego. Tak, bardzo ładnie się dobudował. Też nie chcę, wiecie, za dużo tego nakładać, bo ja jednak wolę mieć taki subtelniejszy róż na policzkach. Tak, ale spokojnie można go dobudować i tutaj wzmocnić ten efekt. No, podoba mi się, jak to wygląda. Tak wygląda ta strona brzoskwiniowa, a tak ta różowa. Oba róże mi się podobają. Oba te odcienie są śliczne. Teraz sobie jeszcze połączę te róże, czyli tutaj dodam tego brzoskwiniowego, a po drugiej stronie tego różowego. Tych róży i rozświetlaczy byłam najbardziej ciekawa z tej kolekcji. One tak na pierwszy rzut oka najbardziej mi się podobały. Ładnie te dwa kolory się ze sobą połączyły. Wygląda to bardzo spójnie. Ładnie się również blenduje. Konsystencja jest bardzo delikatna, więc trzeba uważać, żeby za mocno nie wypchać tam palca. Ja się tego nie spodziewałam, więc ten pierwszy róż troszkę za mocno sobie nałożyłam na palec. Tutaj też ładnie się to połączyło. Jak tak z bliska patrzę, to widać te delikatne drobinki. One dają taki zdrowy blask. To jest taki efekt zdrowej skóry, ale one są widoczne z bliska. Z daleka jak patrzę, to tych drobinek nie widać, tylko właśnie widać taki delikatny blask, który bardzo mi się podoba. Zobaczcie, tak wyglądają oba te odcienie zmieszane ze sobą.
Podoba mi się, że ten efekt można sobie stopniować. Może to być bardzo delikatny róż, ale można go wzmocnić. Teraz sobie przypudruję odrobinkę twarz tym pudrem z poprzedniej kolekcji Beauty Cocktails. Bardzo się z tym pudrem polubiłam. Bardzo ładnie wygląda na skórze. Nie wiem, czy już to mówiłam, ale jeśli w waszych Biedronkach nie ma tej kolekcji, to możecie ją kupić na stronie Bell, bo ona już jest dostępna. Bardzo fajny pomysł, no bo czasami w tych Biedronkach niestety nie ma tych kolekcji. Zastanawiam się, czy te róże przypudrować, ale ponieważ jest bardzo gorąco, więc chyba odrobinkę je przypudruję. Podoba mi się, jak one delikatnie błyszczą. Dają taki właśnie, tak jak mówiłam, efekt zdrowo błyszczącej skóry. I nałożę taką minimalną ilość tego pudru, żeby też zobaczyć, czy ten błysk będzie przebijał. No zobaczcie, dalej się to delikatnie błyszczy. Ładnie to wygląda. Przechodzimy do rozświetlacza. On jest w dwóch odcieniach. Jeden jest w cieplejszej tonacji, a drugi w chłodniejszej. Tak wyglądają w opakowaniu. Ten cieplejszy jest bardziej złoty i ma przepiękne drobinki, a ten chłodniejszy jest różowy i mieni się na róż i fiolet, ale oba bardzo mi się podobają. Tak jak mówię, oba mi się podobają, natomiast bardziej chyba podoba mi się ten złoty rozświetlacz, no bo ja zdecydowanie takie bardziej lubię, a ten różowy będzie mi bardziej pasował jako cień do powiek. One tak wyglądają na palcu. Tak wyglądają roztarte na dłoni. No oba bardzo ładne. Na jedną stronę nałożę sobie ten złoty, a na drugą ten różowy. Ulala! Jaki on jest ładny! Super! No przepiękny jest. To jest taki duochrom i on się zmienia w zależności od tego, jak ruszę głową. Ale piękny jest. On się zmienia z jaśniejszego na trochę ciemniejszy. Zobaczcie. Nie ma, jest. Nie ma, jest. On nie ma bazy kolorystycznej. No, prześliczny jest. Drugą stroną pędzelka nałożę ten różowy. Uuu, ten również ciekawy.
Oczywiście z nim przesadziłam, jak to zwykle ja, ale jest też przepiękny. Jest różowo-fioletowy i on również nie ma bazy kolorystycznej. Zobaczcie, jak tak jestem na wprost, to nie ma rozświetlaczy, a tak jest. Nie ma? Jest. Nie ma? Jest. Jeszcze Wam się z bliska pokażę, jak one wyglądają. No jak zwykle przesadziłam, więc będę musiała to rozetrzeć. No ale błysk jest bardzo ładny. Dobra, wezmę taki pędzelek, którym zwykle rozcieram sobie takie produkty i to jeszcze delikatnie sobie rozetrę. Bo ja jak widzę rozświetlacze, no to głupieję. Przechodzimy do brokatowego cienia do powiek. Tak wygląda z bliska. Jest holograficzny. Tak wygląda na palcu nieroztarty. Daje taką szarą bazę. A tak wygląda roztarty. Pomysł mam taki, że nałożę go palcem na powiekę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Najpierw troszeczkę sobie wklepię w dłoń. Nakładam go taką bardzo niewielką ilość i rozcieram. Na powiekach mam tylko nieprzypudrowany korektor. Nie nakładam żadnej bazy. Zobaczcie, że jak go roztarłam, to on się robi bardziej drobinkowy i zostaje sam błysk. Jeszcze troszeczkę go spróbuję rozetrzeć. Tutaj sobie odrobinkę jeszcze dołożyłam. Dobrze, teraz na drugie oko. Tutaj wewnętrzny kącik go dam, żeby on mi tutaj ładnie rozświetlił. No ale jak patrzę na dłoń, to mam totalne holo. Prześlicznie to wygląda. Zobaczcie, czy to kamera w ogóle oddaje? Oddaje chyba. Jak on się pięknie mieni. Coś pięknego. Takiego produktu jeszcze nie mam w swojej kolekcji, więc cieszę się, że był w mojej Biedronce. Zresztą w ogóle cała ta kolekcja była. Poszłam pierwszego dnia, no i jeszcze wszystko było, a na drugi dzień były jeszcze jakieś tam produkty, natomiast już nie było całej kolekcji. I zobaczcie, jak go roztarłam. To on moim zdaniem wygląda jeszcze lepiej, bo nie ma tak widocznej tej szarej bazy kolorystycznej, tylko zostają same drobinki i tak pięknie błyszczą. Ale nie mogę się napatrzeć, jak to pięknie błyszczy na ręce. Ja jestem typową sroką, więc wszystko, co błyszczy, to mi się podoba.
Jeszcze sobie tylko sprawdzę, czy go da się rozetrzeć tak delikatnie syntetycznym pędzelkiem. Tak, daje się, on się rozciera, natomiast palcem jest lepiej. Myślę, że on też bardzo ładnie będzie wyglądał jako kreska. Tu jeszcze sobie też rozetrę. Daje się rozcierać, natomiast tak jak mówię, palcem jest chyba lepiej. Przechodzimy do metalicznych eyelinerów. To są eyelinery i cienie w jednym. Są w dwóch odcieniach, jeden jest miedziany, a drugi zielony. Tak wyglądają te eyelinery na dłoni. Ten miedziany jest taki złoto-miedziany i jest bardziej drobinkowy, a ten zielony ma mniej drobinek. I ten zielony jest bardziej płynny. Teraz je sobie jeszcze delikatnie rozetrę na dłoni i zobaczymy, jak one będą wyglądały właśnie jako cień do powiek, taki roztarty. Uuu, ładny jest ten miedziany. One są takie niespotykane. Ten miedziany się mieni na właśnie miedziany i różowy. Gdzieś tam widzę też fiolet. Pięknie się mieni. A ten zielony, jak go rozcieram, to on się mieni też na fiolet, ale też na niebieski. No powiem szczerze, że są to bardzo niespotykane eyelinery. Warte uwagi. Zobaczcie, tak one wyglądają roztarte. Tutaj na górze je roztarłam, a na dole zostawiłam nieroztarte. Bardzo ładnie się błyszczą i mienią. Pomysł mam taki, że na zewnętrzny kącik użyję tego miedzianego eyelinera i go rozetrę. A później zrobię kreskę tym zielonym i również ją delikatnie rozetrę. Sobie nałożę go troszkę więcej i myślę, że fajnie go będzie rozetrzeć palcem. Później jeszcze troszeczkę spróbuję pędzelkiem, jak będzie taka potrzeba, ale na razie go rozetrę palcem. Bardzo ładnie. No zobaczcie, super to wygląda. Jeszcze go troszeczkę dołożę. Pięknie to wygląda, jak on się ślicznie mieni. Dobra, teraz na drugie oko. Nachodzę troszeczkę na ten brokatowy cień, żeby to ładnie połączyć.
Wow. Czy wy to widzicie, jak on się pięknie mieni? No coś pięknego. I jeszcze go troszeczkę dołożę, żeby wzmocnić ten efekt. Śliczny jest. I też ładnie się połączył z tym brokatowym cieniem. Tutaj na łączeniu bardzo ładnie to wygląda. Teraz załamanie powieki zaznaczę sobie bronzerem z tej kolekcji hawajskiej. I tutaj troszeczkę go blenduję. Ja bardzo lubię ten bronzer. No ewidentnie ten bronzer jest przepiękny. To jest jeden z moich ulubionych bronzerów na lato. Nawet nie sprawdzałam, czy on jeszcze jest dostępny na stronie Bell. Ale mam nadzieję, że tak, bo jak mi się skończy, to go dokupię. No i teraz zrobię sobie kreskę tym zielonym. Ja za bardzo nie lubię tych pędzelków, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcę tej kreski robić cieniutkiej, bo ją będę rozcierać. Powiem Wam, on jest dosyć płynny, ale fajnie się go nakłada. Mimo tego, że jest płynny, to ma bardzo dobry pigment. Tak nakładam go troszkę więcej, bo chcę go rozetrzeć. Teraz go palcem rozetrę. O, ale pięknie to wygląda. I właśnie jak go rozcieram, to wydobywa się taki niebieski błysk. Ciekawa jestem, czy to w ogóle widać w kamerze. Ale ładnie. No, ślicznie to wygląda. Teraz na oczach mam totalną dyskotekę, ale wiecie, jak zrobimy jakiś stonowany makijaż i do tego taką piękną kreskę i ją rozetrzemy, to to będzie pięknie wyglądało. Ja dzisiaj nakładam wszystkie produkty, no bo testuję tą kolekcję, ale one też będą bardzo ładnie wyglądały właśnie do takich stonowanych makijaży i do tego taki akcent piękny.
Ciekawa jestem, czy to w ogóle w kamerze widać, że ona się tak mieni na niebiesko i zielono. Piękny jest ten eyeliner. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy, a na linię wodną nałożyłam beżową kredkę. I przechodzimy do pomadek do ust. W kolekcji są tradycyjne pomadki oraz jedna brokatowa. Tą brokatową pokażę Wam później, a teraz zobaczymy te tradycyjne kremowe. One są w trzech odcieniach, ja wybrałam odcień numer jeden i numer dwa, bo ten odcień numer trzy wydawał mi się trochę za ciemny jak dla mnie. Tak wyglądają te pomadki. Są prześliczne, jak róg jednorożca albo lody włoskie. I to jest odcień numer jeden. On tutaj w opakowaniu też wygląda na dosyć ciemny. Aż szkoda mi ich używać, ale nie, na dłoni już taki ciemny nie jest. To jest numer jeden. Bardzo ładnie pachnie. Tak owocowo. Ja się boję, że uszkodzę te pomadki. Tak wygląda ten numer dwa. One są bardzo kremowe, bardzo. Ten numer dwa to jest takie połączenie różu z czerwienią. I tak wyglądają obie. Tutaj jest numer jeden, a tutaj jest numer dwa. W tym momencie bardziej podoba mi się ten odcień numer dwa, ten różowy, i ten sobie nałożę. Najpierw usta obrysuję konturówką, to jest z kolekcji Gen Z numer trzy. Jest bardzo kremowa. Ona jest kremowa, bardzo komfortowa na ustach. Wręcz taka nawilżająca. Bardzo ładnie wygląda ten kolor numer dwa. Prawda, może nie do tego makijażu, no ale podoba mi się. Dołożę sobie jeszcze odrobinę tego numeru jeden. Mhm. Połączone razem też ładnie wyglądają. Teraz przejdziemy do tej brokatowej pomadki, która bardzo mnie ciekawi. Również ma kształt takiego jednorożca albo loda włoskiego. Tak wygląda w opakowaniu. No wygląda jak taki czysty brokat, ma bardzo dużo drobinek, ale obawiam się, że ona będzie bardzo szorstka. Spodziewałam się, że ona będzie szorstka, ona jest gładka. Co prawda jest wyczuwalny ten brokat. Tak wygląda na dłoni.
Spróbuję nałożyć tą pomadkę na te wcześniejsze. Zobaczymy, czy to się uda. No wiecie co, bardziej mi się transferuje ta pomadka z ust na tą pomadkę brokatową. Tutaj na ustach bardzo niewiele jest tego brokatu. Zmyję teraz tą pomadkę z ust i nałożę ten brokat solo. To teraz sobie usta obrysuję jeszcze raz tą konturówką. I tę konturówkę sobie delikatnie rozetrę. I podejście numer dwa. O, teraz tak, teraz jest ten brokat. Jestem zaskoczona, bo ona jest gładka na ustach. Wiecie, jak maluję, to czuję tą szorstkość tego brokatu, ale na ustach już jest bardzo gładko. I tak wygląda na ustach. Ładnie się mieni. Bardzo ładnie błyszczy takimi pięknymi brokatowymi drobinkami. I teraz na to nałożę sobie jeszcze ten bezbarwny błyszczyk z kolekcji Beauty Cocktails. Tak, i teraz to bardzo ładnie wygląda. Czyli tą brokatową pomadkę najlepiej jest używać z takim przezroczystym błyszczykiem. Pięknie to się mieni. No, dla każdej sroki myślę, że to jest idealny produkt. Tak wygląda skończony makijaż. Na usta nałożyłam pomadkę w odcieniu numer zero jeden i możemy przejść do podsumowania. Podsumowując dzisiejszy makijaż, kolekcja jest bardzo ciekawa. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że tak bardzo mi się spodoba. Dwukolorowy róż do policzków w musie. Róże mają bardzo ładne, soczyste kolory z subtelnymi drobinkami. Te drobinki dają efekt takiej zdrowej skóry. Konsystencja jest niespotykana, bardzo delikatna, musowa. Jeden róż jest brzoskwiniowy, a drugi cukierkowo-różowy. Dobrze się blendują, nie rozwarstwiają podkładu. Pigment jest bardzo dobry, można go budować. Można uzyskać bardzo delikatny, subtelny efekt różu, ale jeśli lubicie bardziej intensywny róż na policzkach, to spokojnie taki efekt też można uzyskać. Rozświetlacz jest w dwóch odcieniach, jeden jest chłodniejszy, drugi cieplejszy. One nie mają bazy kolorystycznej. Ten cieplejszy jest złoty, ma przepiękne drobiny i bardzo niespotykany odcień. A ten chłodniejszy jest różowy i mieni się na róż i fiolet. Oba są prześliczne i bardzo ładnie będą wyglądały jako cienie do powiek. One są duochromowe. Ten złoty w zależności od tego, jak się ruszy głową, jest jaśniejszy albo ciemniejszy, a ten różowy Jest bardziej różowy albo bardziej fioletowy. Na policzkach dają bardzo ładny efekt. Brokatowy cień do powiek jest holograficzny. Jak go nałożymy więcej, to daje taką szarą bazę, a jak go rozetrzemy, to robi się bardziej drobinkowy i zostaje sam błysk. Te drobinki bardzo ładnie błyszczą. Myślę, że on również bardzo ładnie będzie wyglądał jako kreska. Metaliczne eyelinery są w dwóch odcieniach, jeden jest zielony, a drugi różowo-miedziany. Kolory są niespotykane. Ten miedziano-złoty ma więcej drobinek, a ten zielony ma mniej drobinek. Oba są bardzo ładne. Ten zielony po roztarciu mieni się na zielono-niebieski. To jest bardzo nieoczywisty liner i bardzo niespotykany. Kremowe pomadki są bardzo ładne. Wyglądają jak róg jednorożca albo lody włoskie. Ten numer jeden jest trochę ciemniejszy, a ten numer dwa to jest takie połączenie różu z czerwienią. Na ustach wyglądają bardzo ładnie, są komfortowe i nawilżające. Brokatowa pomadka Topper wygląda jak czysty brokat. Jestem zdziwiona, że jest gładka, bo spodziewałam się, że będzie szorstka jak brokat. Na ustach jest bardzo komfortowa, w ogóle jej nie czuć. Bardzo ładnie się błyszczy takimi pięknymi brokatowymi drobinkami. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej kolekcji i czy któryś z produktów jakoś szczególnie Wam się spodobał. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.